Hejka kochani, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj przychodzę Wam właściwie z nową serią, którą właśnie chciałam rozpocząć, czyli serią o platformach do słuchania audiobooków i czytania e-booków. Ja ich dość sporo używam, dlatego uznałam, że będzie to takie fajne dla początkujących osób z takimi właśnie platformami, żeby Wam pokazać, ile kosztują, jakie mają jakby w miarę książki, jakie są plusy, jakie są minusy danej aplikacji. No bo jednak ja ich mam dość sporo, a uznałam, że to jest przydatne. No więc przychodzę Wam opowiedzieć dzisiaj o pierwszej platformie, jaką teraz obecnie najczęściej używam, czyli Legimi. Słuchajcie, Legimi jest to taka platforma też do słuchania audiobooków, ale mam wrażenie, że ona jest bardziej nastawiona na e-booki. <clears throat> Ze względu na parę rzeczy. Przede wszystkim macie znacznie większą ilość e-booków niż audiobooków i w dodatku na przykład jak kupujecie, po prostu chcecie ją kupić, to macie oddzielny cennik dla samych e-booków na przykład, więc mam wrażenie, że ta aplikacja jest bardziej nastawiona na e-booki. Ale zaczynajmy. Pierwsza rzecz, którą chcę poruszyć w tym filmie, to jest cena. Wiadomo, cena jest dość ważna i Legimi jest, mam wrażenie, w takiej średniej lidze, jeśli chodzi o cenę, ponieważ nawet sobie zapisałam dokładnie. Po pierwsze, macie bardzo dużo różnych form, żeby zapłacić. Na takiej zasadzie, że nie musicie, nie ma, na przykład, nie wiem, nie płacicie 40 zł miesięcznie co miesiąc, tylko macie różne jakby warianty do płacenia. Pierwszy wariant jest taki, że sobie wybieracie, czy kupujecie jakby umowę na rok, czyli że nie będziecie, z tego co ja zrozumiałam, przerywać jej w trakcie i wtedy płacicie 40 zł, 39,99 zł za audiobooki i e-booki, albo jak wolicie same e-booki, no to płacicie 32,99. No tylko, że to jest jakby umowa na rok, więc jakby z tego co rozumiem, to nie będziecie mogli po prostu tego przerwać. Więc możecie też sobie wziąć na takiej zasadzie bez tej rocznej, czyli na tylko parę miesięcy, na przykład na 2 miesiące i wtedy za miesiąc już płacicie o 5 zł więcej, czyli 44,99 za audiobooki i e-booki i 39,99 za same e-booki. Powiem Wam, że jest to dość spora cena i jednej rzeczy, która mi tutaj przeszkadza, to jest to, że nie ma tutaj zniżki studenckiej, która na przykład jest na Storytel. Tam macie po prostu zniżkę studencką, co na przykład dla mnie jest świetne, bo jestem studentką i chciałabym mieć zniżki. Ale nie jest to jeszcze aż tak zła cena i mam wrażenie, że jest taka przeciętna. Na kanale niedługo, mam nadzieję, pojawią się nowe filmy na temat reszty platform. Ja Wam tutaj będę wyświetlała jakieś przebitki z tej aplikacji, żebyście widzieli, jak ona mniej więcej działa. I teraz tak, czemu ja używam obecnie Legimi? Ja używam obecnie Legimi dlatego, że dostałam je za darmo. Ponieważ Legimi współpracuje z bibliotekami. Nie wiem, czy tylko w Mazowieckim, czy też indziej, nie jestem tego przekonana, ale współpracuje z bibliotekami, więc raz w miesiącu można pójść do biblioteki i odebrać kod do Legimi na darmowy miesiąc. I teraz tak, no wiadomo, nie ma tam wszystkich książek, ale jest bardzo spora część, to od razu powiem, i jakby jest za darmo, więc jakby mega fajnie. Wiadomo, ilość kodów jest ograniczona, jest ich coraz mniej, ale no jakby dalej, jeśli jesteście tymi szczęściarzami, tak jak mi się udało, to po prostu idziecie do biblioteki, odbieracie ten kod i tyle. I macie Legimi za miesiąc za darmo, więc to jest akurat moim zdaniem bardzo, bardzo duży plus. I teraz tak, jakie książki są na tym Legimi? Tutaj Wam pokażę moją półkę. Czyli takie książki, które... Ja tu mam telefon, na którym mam te Legimi, ono tak wygląda, co pewnie widzicie tutaj. To są książki, które ja chcę przeczytać lub już przeczytałam, bo jeszcze nie usunęłam ich. Jak widzicie, jest ich dość sporo i co? Jest asortyment książek dość spory, jak widzicie. To są książki na razie tylko te, które ja chcę przeczytać, które ja mam w planach dotknąć, albo ja już przeczytałam. Jak widzicie, zwróćcie uwagę na przykład na tej przebitce na Złodziejkę Książek. Ona po prostu jest podkreślona tak jakby takim zielonym czymś. I to jest jakby znak, że już jest przeczytana. Widzicie tu też swój progres na takiej zasadzie, ile już przeczytaliście. A propos tego progresu mam jeden jedyny minus, czyli nie pokazuję Wam to w procentach, czego mi strasznie brakuje. Nie pokazuję, że na przykład jesteście w 55% albo w 32%. Ja na przykład to lubię, bo wtedy od razu mam taki jakiś, wiecie, czuję ten progres i jakby mogę też wpisać to w Goodreads raz na jakiś czas, więc to jest dla mnie duży plus. No ale tutaj możecie się tylko domyśleć, tak plus minus, na jakim procencie jesteście. No to też się da. I tak, no kolejna rzecz, którą mam, dość duży problem jest taki, że jak widzicie w prawym dolnym rogu każdej książki jest znaczek, czy to jest audiobook, czy ebook. Ale tam się ten znaczek pokaże dopiero wtedy, gdy wy wejdziecie w książkę i zaczniecie jej słuchać. Dopiero wtedy tam się jakby pokaże ten znaczek słuchawek, że one są w audiobooku. Więc jakby tak tego nie widać za bardzo od razu, czy to jest audiobook, czy ebook. Jak wiecie, jak wejdziecie na tą główną stronę Legimi, czyli tutaj, to są tutaj po prostu książki, które obecnie są czytane i są tu najpopularniejsze ogólnie książki w tym okresie. No i jak wtedy wejdziecie w jakąkolwiek książkę z tego miejsca, to po prostu Wam się pojawi w górnym rogu, macie wtedy napisane, czy to jest e-book dostępny i czy jest dostępny w ogóle w Twoim abonamencie.
Więc to jest akurat ok. Ja bardzo dużo książek sobie dodałam, bo ja nie zwracałam uwagi na to, czy to jest e-book czy audiobook, więc teraz tylko jak wchodzę w półkę, to wtedy sprawdzam, ale to jakoś się uda przeżyć. Druga rzecz, która mi przeszkadza w tej aplikacji a propos, to jest to, że nie pokazuje, jak książka jest długa. Czyli nie pokazuje, mam wrażenie, że właśnie dlatego, że jesteśmy nastawieni na e-booki. Pokazuję Wam ilość stron, jak wejdziecie w e-booka. Tutaj jest jakiś randomowy e-book i tutaj macie ilość stron, ale nie pokazuję Wam, jak długo trwa audiobook, w sensie nie pokazuję Wam, ile trwa dany rozdział. Tutaj macie, widzicie, macie taki spis po prostu randomowych rozdziałów, ale jakby nie pokazuję Wam długości całej książki, przez co ja jak na przykład czasami jednak patrzę na książki, ile ona trwa, bo na przykład mam ochotę na coś krótkiego, no to jakby to mi bardzo się przydało i to jest bardzo duży minus dla mnie, który mi na przykład przeszkadza. Ale jak widzicie, macie dość spory asortyment, dość fajne, w sumie to ta aplikacja jest dość w porządku. Mam parę zastrzeżeń do nich, do których zaraz przejdę. Ale chciałam Wam jeszcze pokazać tą, jak wejdziecie w Twoja półka, to macie coś takiego jak wszystkie i macie coś takiego jak kolekcje. Wejdziecie w kolekcję, jak widzicie, to jest moja obecnie kolekcja, czyli kolekcja przeczytana i tam są po prostu książki, które ja już przeczytałam, dodaję sobie w tą kolekcję, żeby właśnie Wam teraz pokazać. To są książki, które ja obecnie przeczytałam już na Legimi i są to książki, które moim zdaniem one są świetne, po prostu wszystkie i które Wam na przykład polecam. I to. Takie możecie sobie robić kolekcje właśnie na przykład dodając Wam audiobooki, albo same e-booki, albo same kryminały, albo na przykład jeśli używacie go z kimś, tego Legimi, to może być kolekcja, nie wiem, mama, tata, wujek, ciocia i tak dalej. Chyba dostępne są 4 urządzenia, z tego co ja pamiętam. Więc ogólnie te kolekcje są takie okej, taki trochę TBR. Ja tam nie dodaję, ponieważ ja z nikim nie dzielę mojego Legimi, więc ja po prostu mam moją półkę i tam mam po prostu wszystkie. Ale jakby możecie sobie zrobić tyle kolekcji, ile chcecie. Kolejną rzeczą to jest jedyny problem dla mnie, moim zdaniem, tej aplikacji, czyli to jest ten katalog. Moim zdaniem katalog ten nie jest zbyt taki przyjazny użytkownikowi, bo jest taki bardzo surowy, bo jakby nie macie tam aż tak, nie macie kategorii typu kryminał, romans i tak dalej, tylko macie takie kategorie jak sekrety, które domagają się ujawnienia. Może Morze swoich tajemnic, synchrobuki tylko w Legimi, książki na poprawę humoru i coś takiego. To jest z jednej strony w sumie całkiem w porządku, ale z drugiej strony czasami bym chciała na przykład po prostu dostać kryminał, thriller czy coś takiego. Jak widzicie, możecie tutaj filtrować ten katalog i tu rzeczywiście macie kryminał, science fiction, tu dopiero to macie. Poradniki jakiejś religii, edukacji, coś tam i darmowe i takie coś. To jest w porządku. I macie tu jeszcze te takie do filtrowania, żeby sobie zaznaczyć, czy chcecie e-booki, audiobooki, synchrobooki, czy są w Twoim abonamencie, czy nie. Możecie tu zaznaczyć promocje i języki. To też jest w porządku. Fajne, że jest tu więcej języków niż tylko polski. I mam jeszcze jedną rzecz, którą chciałam poruszyć a propos Legimi, czyli to są te synchrobuki. Nie wiedziałam, co to jest od samego początku, aż w końcu sobie jednego puściłam. Synchrobook to jest po prostu książka, którą czyta komputer. Po prostu jakbyście weszli do tłumacza Google, pisali tekst i jakby on Wam to czytał. No, ja totalnie się do tego przekonać nie mogę. Żadnej książki tak nie przesłucham i żadnej nie przesłucham, bo po prostu nie mogę i wiem, że po pierwsze książka by bardzo dużo na tym straciła, a po drugie mnie by to iście irytowało. Ale to mnie, nie wiem jak innych, więc jeśli Wam, po prostu daję Wam znać, że coś takiego tutaj jest. Kolejną rzeczą a propos tej aplikacji, którą chciałam właściwie Wam powiedzieć, to jest to, że nie wiem, czy tak wszyscy mają, to musicie mi napisać w komentarzach, ale ja mam tak na moim telefonie, że jak ja słucham książek, to ja lubię se klikać jakieś głupie rzeczy na moim telefonie, w sensie kolorowanki, Candy Crushe, inne takie głupoty. I jak ja bardzo dość jakby dłuższy czas już klikam, tam ja gram w taką grę do kolorowania obrazków, przeambitna gra, tak wygląda, jak się nazywa, tutaj Wam pokażę, to słuchajcie, mam wtedy taki problem, że mi w pewnym momencie po prostu przerywa książkę i muszę jakby wyjść z tej aplikacji, wejść do Legimi jeszcze raz i dopiero potem jeszcze raz wejść do tej aplikacji z grą. No to jest dość irytujące, jeśli mam być szczera, ale da się to przetrzymać, ja jakoś żyję z tym, więc nie ma tego złego. Czy o czymś jeszcze zapomniałam? Nie. Chciałam jeszcze tylko powiedzieć, że jakby musicie zrozumieć, że ta aplikacja jest bardziej nastawiona na audiobooki niż na e-booki. <clears throat> Na e-booki niż audiobooki. Więc no, dla mnie na przykład, które e-booków nie czyta, to jest to troszkę smutne. Ale tak, jeśli chodzi o e-booki, które ja bym chciała Wam polecić teraz, patrząc na ten moment, widzicie tutaj e-book Śnieżnej Siostry Majlunde. Co jest w tym fajne, to że tutaj są rysunki. W sensie, że to nie jest tak, bo ja się tego bardzo obawiałam, że książki, które mają ilustracje, nie będą jakby wiecie, będą bez ilustracji, ale nie, są tu wszystkie ilustracje i to jest bardzo w porządku. A jeszcze a propos ceny, jest w Legimi taka opcja, że możecie kupić sobie na strony e-bookowe, w sensie ile stron sobie tam, nie wiem, chyba tak. I na strony można sobie kupować. To jest dość ciekawy moim zdaniem pomysł, ale to można. I oprócz tego, co ja jeszcze drugą książkę, którą jakby czytam w e-booku obecnie, to jest Ogród. Jak wiecie, mam do niego mieszane uczucia. Tak, no nie wiem, czy mogę Wam polecić, ale słów też czytam w e-booku. Kolejną rzeczą, którą chciałam Wam wspomnieć, to jest fakt, że Zwiadowcy są tylko pierwsze dwa tomy w audio i reszta już jest w e-bookach, więc trzeba się do tego przyzwyczaić. I przy zakupie miesięcznym musicie pamiętać, że tam jest ograniczona ilość e-booków na Kindlu. W sensie, że jeśli chcecie czytać na Kindlu, a nie na telefonie, no to tam wtedy macie ograniczoną chyba do 7, tak mi się wydaje, albo 10, coś takiego. Więc ogólnie tak. Co ogólnie uważam o aplikacji? Ogólnie uważam, że aplikacja jest bardzo w porządku ze względu na asortyment. Mam wrażenie, że jest tam masę, masę książek. Bardzo fajnych. Są to książki, których ja się nie spodziewałam znaleźć. Rzeczywiście jest więcej w e-booku niż w audiobooku, co mi osobiście doskwiera. Na przykład Nevermore macie w e-booku, którego nie ma na mojej półce chyba, bo jest w e-booku. Ale są też seria Zrozum jest, więc jest naprawdę dużo takich fajnych rzeczy. I co jest, co nigdzie nie widziałam, jest Sapiens w języku polskim, jest w audiobooku, co jest dla mnie bardzo dużym plusem. Ogólnie aplikacja ma dość spory asortyment, ale no niestety ma też parę minusów, które mi przeszkadzają, czyli właśnie nie pokazują się procenty i oprócz tego, że się nie pokazują procenty, to nie pokazuje długości książek. To są dla mnie dwa minusy tej aplikacji. A jeszcze jedną rzeczą, którą Wam chciałam powiedzieć, która na przykład dla niektórych osób jest ważna, to jest to, że jak słuchacie audiobooków, to jest tam opcja jakby pobrania audiobooka, żeby słuchać go bez internetu, co jest dla mnie sporym plusem. Ale no, trzeba wiedzieć, że jak klikacie audiobooka, to on automatycznie Wam zaczyna pobierać. I po skończeniu książki, jak już kończycie, to tam oczywiście jest opcja za oceny i tak dalej, ale jak skończycie, to jakby ona się nie usunie Wam z obecnie czytana, dopóki nie usuniecie plików z telefonu. Co jest akurat moim zdaniem całkiem fajne, bo dzięki temu pamiętam, żeby usunąć i żeby nie mieć potem zaśmieconego telefonu. I pokrótce jeszcze, co teraz czytam, jeśli chodzi, w sensie co słucham w Legimi. Słucham obecnie Zmiany i czytam Ogród. I to są jedyne na razie rzeczy, które słucham, bo potrzebuję czegoś lekkiego do, wiadomo, bo teraz sesje i w ogóle egzaminy. Więc coś takiego lżejszego mi się przyda.
I co? Mam nadzieję, że Wam pokrótce przybliżyłam, czym jest Legimi i jak ono mniej więcej działa. Mam nadzieję, że te przebitki, które tu były, Wam się przydały i że dzięki temu zobaczycie, jak to działa. Chcę tylko przypomnieć, że ten film nie jest nijak sponsorowany, ni nic i mam nadzieję, że już niedługo na kanale się pojawią też z innych platform, czyli ze Storytel, z Empik Go i tak dalej. Mam nadzieję, że Wam się spodoba ta seria, więc jeśli Wam się podoba, to możecie do mnie pisać w komentarzach i tak dalej. A tak to nie przedłużam. Lećcie czytać, słuchać, czy jak sobie wolicie, bo wiadomo, niektórzy wolą słuchać, niektórzy wolą czytać, a niektórzy wolą e-booki. Więc ważne, żebyśmy czytali i życzę Wam miłego dnia i już nie przedłużam. Pa!